Jesteś kochany i jesteś potrzebny to historia mojego życia. Drogi pełnej bólu, cudów, upadków i Bożej łaski. Przez lata przechodziłem przez biedę, samotność, emigrację, a nawet momenty, w których chciałem wszystko zakończyć. Ale kiedy zawołałem do Boga, On odpowiedział. To zmieniło mój los, moją rodzinę i przyszłe pokolenia. W tej książce opowiadam prawdziwe wydarzenia, które zabiorą Cię z Polski do Norwegii, Szwecji i USA. To historia o nadziei, o przebaczeniu, o drugim początku. O tym, że niezależnie od tego, gdzie jesteś w życiu, Bóg widzi Cię i kocha. Jeśli potrzebujesz zachęty, jeśli szukasz sensu, jeśli pragniesz zobaczyć, jak Bóg działa w XXI wieku, ta książka jest dla Ciebie. Jest już dostępna na Amazonie. Zapraszam Cię, abyś przeczytał tę historię. Może zmieni także Twoje życie albo życie kogoś Ci bliskiego.